Siemka, jestem Janek. Mam dwie pasje, takie, które na pierwszy rzut oka nie mają ze sobą nic wspólnego. Esport i montaż filmów. Ale z biegiem czasu zrozumiałem, że tak naprawdę jedno bez drugiego nie istnieje. Zaczęło się to wszystko od zwykłej zabawy z kolegami, później pojawiła się rywalizacja, turnieje i prawdziwe emocje. W Brawl Stars udało mi się zdobyć trzecie miejsce w letnim turnieju T E P i drugie miejsce w zimowym. Te chwile pokazały mi, że naprawdę mogę więcej, jeśli tylko naprawdę chcę. Grałem też w Fortnite'a, w Lola, Valoranta. Każda gra czegoś mnie nauczyła. Nie tylko refleksu, ale też pracy zespołowej, wytrwałości i pokory. Po jakimś czasie zauważyłem, że nie tylko granie daje mi satysfakcję. Równie mocno lubię tworzyć coś z tego, co przeżyłem w grze. Montaż pozwala mi zatrzymać te emocje, opowiedzieć całą historię jeszcze raz, ale lepiej, mocniej, po swojemu. To tak jakby tworzyć film o sobie i o tym, co kochasz. Dzięki e-sportowi nauczyłem się wygrywać, a dzięki montażowi pokazać, co przeżywam. Jedno uczy mnie szybkiej reakcji, drugie cierpliwości. Jedno mnie napędza, drugie pozwala oddychać. Moje pasje wzajemnie się uzupełniają i wiem, że obie będą częścią mojej przyszłości. Może i nie są to pasje, które wybiera większość, ale są to moje i właśnie dzięki nim wiem, dokąd mam zmierzać.